Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na kanale HardReset. W dzisiejszym filmie chciałem pokazać, jak włączyć tryb Nie Przeszkadzać OPPO Reno trzynaście. Najpierw po prostu przesuń w dół pasek nawigacyjny i przesuń jeszcze raz. Teraz tutaj masz tryb Nie Przeszkadzać. Jeśli klikniesz tutaj, możesz go włączyć. Możesz go wyłączyć, na przykład na godzinę, dwie godziny, osiem godzin lub możesz włączyć go, aż włączysz go ręcznie. Tutaj masz więcej ustawień. Tutaj masz harmonogramy, możesz wyciszyć media, gdy tryb Nie Przeszkadzać jest włączony. Możesz zrobić wyjątki dla połączeń, wiadomości lub aplikacji. Możesz także włączyć dzwonek dla powtarzających się połączeń, co w zasadzie oznacza, że jeśli ten sam numer zadzwoni wiele razy w ciągu trzech minut, nie zostanie wyciszony. I to właściwie wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętaj, aby polubić, subskrybować i w kolejnym filmie. Razie.